Post Pawła Piętka na LinkedInie o treści „Uważam, że rozmowy rekrutacyjne powinny być płatne” wywołał falę dyskusji w internecie. Choć pomysł płacenia za udział w procesie rekrutacji pojawia się coraz częściej, to ja sam czekam na czasy, gdy będę wchodzić do sklepu, a sklep będzie mi płacił za to, że chodzę po nim, rozglądam się i finalnie nic nie kupuję. Bo to jest wina sklepu, nie dopasował swojej oferty do moich potrzeb, a mój czas był bezcenny. Niestety, żyjemy w czasach, gdy wszystko staje na głowie i gdy żądania pewnych grup na dzień dzisiejszy wydają nam się absurdalne, to za kilka lat stają się rzeczywistością. Być może już niedługo będzie można żyć na przyzwoitej stopie, nie pracując, tylko chodząc na rozmowy rekrutacyjne. I jaki kolejny absurd będzie następny? Piszcie w komentarzach. Wrócimy do filmu za kilka lat być może i zobaczymy, czy coś się sprawdziło.